Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla koziorożca, zodiakalnego, ascendentalnego, nawet w Słońcu, w Księżycu, jeśli wiecie, że macie ten znak, też to jest dla Was, moi drodzy, horoskop dodatkowy, tak? Zobaczmy, jaki to będzie miesiąc dla koziorożca. Dla koziorożca miesiąc, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, tutaj musicie uważać na sprawy finansowe w tym miesiącu. Może być żonglowanie finansami, ale też dodatkowe jakieś propozycje dla domu, dla rodziny. Też mogą pieniądze powrócić w tym miesiącu. Dużo pracy związanej z domem na pewno. I też wahanie co do podejmowania decyzji ogólnie finansowych, bo tutaj przy domu pokazały się przy rodzinie monety bezpośrednio. Także myślę, że pieniądze powrócą, myślę, że będzie dobrze, otrzymacie jakieś dodatkowe, nawet bym powiedziała, zajęcie, jakąś propozycję. No dobrze, zobaczmy dalej. Praca, kariera. Praca, kariera. Tutaj, moi drodzy, w pracy jest dosyć ciekawie, bo tak, możecie, moi drodzy, otrzymać nową jakąś umowę, która Was bardzo tutaj zadowoli, ale też w pracy może być jakiś impas. Ktoś będzie chciał powrócić do starych zajęć, tam, gdzie już pracowaliście na przykład, będziecie myśleć nad tym, ale też może być bardzo ciekawa atmosfera, możecie rozwiązać jakąś starą, moi drodzy, zagadkę. Coś może się wyjaśnić w Waszej pracy i będzie naprawdę lepiej jak do tej pory, tak myślę. No dobrze, finanse. Finanse dla koziorożca. Dobry status na pewno, kochani, ale jest tutaj dobry status finansowy, ale nadal głównie w finansach liczycie na siebie, pewne sprawy ruszą do przodu. Być może też kobieta, która jest w Wasze finanse zaangażowana, będzie tutaj troszkę z jednej strony pomocna, ale będziesz musiał liczyć głównie na siebie, drogi koziorożcu, co do finansów. Pieniędzy na pewno nie zabraknie, bo jest rycerz monet, który mówi o dobrym statusie finansowym. Możliwe, że też właśnie coś się wyjaśni, coś się polepszy w tych finansach. Także dacie spokojnie sobie radę. Miłość, uczucia teraz. Miłość, uczucia.
No tutaj odwrotnie wszystko wychodzi. Miłość, uczucia. W uczuciach, w miłości, moi drodzy, tutaj to wszystko polega na finansach u Was, naprawdę. Tu może być dobrze w miłości, coraz lepiej. Może będziecie wspólnie spędzać gdzieś walentynki. Będziecie zaproszeni do jakiejś restauracji. Nawet ja bym powiedziała, że tu możecie otrzymać pierścionek zaręczynowy. Będziecie się chcieli zaręczać, deklarować, ale oczywiście w stałych związkach mogą być jakieś właśnie wyjścia ciekawe, gdzieś posiedzieć sobie, tak jak mówię, walentynki ciekawie spędzicie z dobrym prezentem również, ale moi drodzy, wszystko będzie w granicach tutaj, moi drodzy, normy, bez takich specjalnych, moi drodzy, zmian, jeśli chodzi o stałe związki. Tylko tyle, że po prostu powiem Wam szczerze, że tutaj będzie czas może w tym miesiącu i dodatkowy pieniądz na to, żeby spędzać wspólnie ze sobą czas. O, i to mi się podoba, dobrze będzie. Zobaczmy w domu ogólnie. Dom. W domu macie dużo miłości. Pomimo, że czasem wydaje Wam się, że ten związek jest otwarty. Możliwe, że w domu przyjedzie ktoś z zagranicy, Was odwiedzi, albo też, moi drodzy, ktoś z domowników będzie planował wyjazd, ale to może być przesunięte troszeczkę w czasie, także jeszcze na to możecie poczekać. To może być w kolejnym miesiącu, tak? Ale tutaj jest dużo miłości i dużo oczekiwań i takiego właśnie przeczekania na kogoś, tak? Kogoś, kogo kochacie, macie gdzieś daleko, czekacie na niego, ale ogólnie dom jest pełen miłości. Dobrze, moi kochani, zdrowie. Zdrowie dla koziorożca. Tutaj powracające nerwobóle, czy układ sercowo-naczyniowy, czy też oczy, uszy, takie dolegliwości związane może z podwójnymi narządami, tak jak oczy, uszy właśnie, dobrze mówię, czy nawet nadnercza. Uważajcie na coś powracającego, jakiś nerwoból, który może powrócić w tym miesiącu. Ale dacie radę na pewno. Niespodziewane sprawy, kochani, niespodziewane sprawy, niespodzianki.
Tutaj, moi drodzy, może być tak, że niespodziewanie będzie jakieś zamieszanie koło kobiety, ale też kobieta może Was troszeczkę oszukiwać, omamiać, może Wam coś obiecywać. Tutaj jest jakieś przeczekanie, tak, że Wy się tego nie spodziewacie. Tutaj zwodzenie kobiety. I też może być druga opcja, jeszcze dodatkowo dużo obowiązków, moi drodzy, które spadną na Was, na przykład za kobietę. Też tak może być, że będziecie mieli takie obowiązki. Oczywiście troszkę zamieszania, którego się nie spodziewacie. To wszystko wokół kobiety. No dobrze, moi drodzy, to wszystko dla Was. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę wspaniałego miesiąca lutego. Do usłyszenia, kochani.